Cześć, z tej strony Krecik. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić proste drzwi na tłok w Minecraft 1.15.2. A więc zaczynajmy! No to tutaj mam przygotowany taką małą scenkę, w której pokażę Wam, jak działa ten cały mechanizm. Trzeba pociągnąć za dźwignię i otwierają się takie oto drzwi na tłoki. Tutaj może być wasza na przykład baza lub, nie wiem, jakieś skrzynki ze skarbami, diamentami itp. Można to zamknąć. No i to jest kompletnie niewidoczne, bo zlewa się ze ścianą, więc nikt wam nie powinien to odkryć. Chyba że będzie wiedział, że tam za tym jest wasza baza, ale to już wasz problem, jak schowacie na przykład sobie tą dźwignię. Tutaj za tym mam pokazane mechanizmy jakby tak bez tego całego zabudowania. Tutaj właśnie jest ten mechanizm z tą nową ścianą. On wygląda mniej więcej tak, że tutaj są ułożone pistony. Pokażę Wam, jak to zbudować. Potrzebne będą tak, dwa repeatery, 12 lepkich tłoków, no i jakiś blok do budowania. To na początku trzeba zbudować sobie takie 2 na 2 z lepkich tłoków. Później w ten sposób ustawić kolejne. Tutaj, żeby były dwa klocki przerwy. Tutaj znowu te dwa. Tutaj, tutaj. Tutaj dajemy sobie jakiś blok. I w ten sposób układamy klocki na górze. Ups. Tu i tu, żeby powstało coś takiego. Tutaj dajemy dwa repeatery. Muszą być ustawione na jeden bodajże tick, ale ja zawsze ustawiam na maksymalną ilość, wtedy to widać przynajmniej, jak to pracuje. Tutaj można sobie zabudować. Ups. Teraz budujemy schodki, żeby nasz mechanizm był podłączony do prądu. Tutaj damy redstone. Ciągniemy to jakoś mniej więcej tutaj, żeby była dźwignia. Ups, dźwignię muszę wziąć jeszcze. Dobra, mam dźwignię. Stawiamy dźwignię. I teraz widzimy, że to się wysuwa do przodu, więc tutaj musimy sobie zbudować taką ściankę, żeby to się zlewało wszystko. Żeby nie było to widoczne, żeby nie było tak, żeby tak nie wystawało. No i teraz to całkowicie działa.
Tutaj jeszcze mam mechanizm na przycisk. On jest zbudowany identycznie tutaj, tylko trzeba zrobić negację redstone'ową, czyli dać tutaj pochodnie, tu blok i jeśli ten redstone zasili ten blok, pochodnia zgaśnie, bo te tłoki są cały czas włączone i tłoki się schowają, dzięki czemu można będzie wejść raczej. Tutaj mam moim zdaniem takie słabe drzwi, ponieważ tutaj są pistony, to są takie jeszcze prostsze drzwi, ale one są praktycznie no, w 100% widoczne, chyba że jakoś to, nie wiem, jakoś inaczej to można zbudować. Jeszcze tutaj dać tłoki. Tutaj są schowane, no trzeba je zakryć, bo inaczej to będzie widoczne i to będzie brzydko wyglądać. No i tu są tylko 4 użyte. To coś takiego działa, jest tutaj taka wnęka, jeśli no, tutaj zabudujemy, no to nie będzie można przejść, a to nie o to chodzi. No i to był taki bardzo krótki materiał, właśnie jak zrobić takie najprostsze drzwi na tłoki w Minecrafcie. Przypominam, co jest potrzebne do tego, żeby to zbudować. To tak, 12 pistonów, 2 repeatery, trochę redstone'a, kilka jakichś bloków. Chyba że to robicie w górze, no to na przykład jakąś tajną bazę w górze, no to nie potrzeba aż tyle bloków. Jeśli ktoś nie wie, jak się kraftuje pistona, na przykład lepkiego pistona na survivalu, no to na ekranie wyświetla Wam się receptura na pistona, a później lepkiego pistona. No i to byłoby na tyle. Żegnam się z Wami i cześć.